Jest w tym zarówno wysiłek, jest rywalizacja, jest możliwość wyżycia się, a oprócz tego jest w tym coś takiego wyjątkowego, jakiś taki powrót do korzeni i taka epickość. Jak to się wszystko zaczęło, to miałam 17 lat. Zostałam zaproszona przez kolegę, żeby oglądać jego pokaz rekonstrukcyjny na Barbakanie. Gdy po oglądnięciu pokazu po prostu dał mi do dyspozycji swój miecz i stwierdziłam, że fajna, fajna zabawa. No to wpadnij na trening i zobaczysz, jak się oprócz tego, że możesz trzymać ten miecz, zobaczysz, jak się nim posługiwać. No i poszłam na trening i zostałam tak już od 13 lat się w to bawię. No, na co dzień jestem pracownikiem korporacji, więc walka jest jednym z takich najlepszych dla mnie sposobów, żeby się wyżyć, żeby móc ściągnąć ten cały stres codzienny, który gromadzi się siedząc przy biurku. To, czym ja się zajmuję, odrobinę różni się od takiej stricte rekonstrukcji, gdyż ma bardziej wymiar sportowy. Tutaj w Polsce mamy ligę sportową, mamy reprezentację Polski, która zajmuje się właśnie sportowymi walkami rycerskimi i my koncentrujemy się bardziej nie tyle na odtwarzaniu stricte realiów średniowiecza, co na wykorzystaniu sprzętów i technologii z tego okresu do realizacji sportowych zmagań. Sprzęt, który mam teraz na sobie, waży około 30 kg. Był to sprzęt zrobiony specjalnie pode mnie przez naszych krakowskich płatnerzy. Sprzęt ten jest rekonstrukcją sprzętu z drugiej połowy XIV wieku. Od stóp do głów, w co jestem ubrana? Mam sabatony, mam ochronę goleni, mam Ochronę nóg całą płytową. Na piersi, na torsie mam płaty, które są składane po prostu z elementów metalowych. Mam naręczaki, ochronę łokcia z liściem, który chroni wnętrze łokcia. Mam opachy i naramienniki. Oprócz tego mamy jeszcze rękawice, mamy hełm, z którego z tyłu jest również dodatkowa tarczka, która chroni kark i kręgosłup. Generalnie praktycznie każdy taki element naszego ciała jest pokryty stalą, żeby chronić przed tymi uderzeniami. Na początku, jak zaczynałam walki, mężczyźni byli strasznie sceptyczni do walki. Po prostu nie chcieli walczyć. Było kilka osób, które zgodziło się trenować, ale tak, żebym mogła wyjść do turnieju, to nie było możliwe. Po prostu stwierdzili, nie, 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 to nie rycerskie, ja nie walczę z kobietą. Usłyszałam kiedyś coś takiego, że wygrać z kobietą to nie jest honor, a przegrać to jest straszny obciach. <laughs> Widać, sprzęt ochronny mocno się zużywa, ale lepiej tarcza niż osoba, która ją trzyma zdecydowanie. No, te ciosy, które są stosowane przeciwko sobie wzajemnie, nie są udawane, tylko właśnie no, często opierają się na dużej sile, więc też sprzęt się mocno zużywa. O tym można czytać w książkach, oglądać filmy, ale w momencie, kiedy się to poczuje, gdy ma się możliwość właśnie stanąć do takiej walki, zwyciężyć ją, kiedy są tłumy osób, które wspierają, kibicują. Ja próbowałam różnych sportów, od piłki nożnej, siatkówki, lekkoatletyki, to dopiero tutaj odnalazłam taką energię właśnie pochodzącą i z rywalizacji, i z tego wsparcia z zewnątrz, która naprawdę potrafi wzbogacić życie.